Poliwus e, KanuBan jest na dachu, e, zamaskowany z swoim wiernym Springfieldem z lunetą. E, James,
Obok rozstawiona krótko, e, krótkofalówka, podłączona oczywiście do pięknego akumulatora samochodowego.
jakoś się trzymasz na tym e, spadzistym dachu, ale dobrze. E,
Oj tam, oj tam.
James Violin jest na parterze, e, czyli na ziemi, e, schowany za śmietnikami stalowymi, grubymi, e, poważnie ranny. Ma trzy ciężkie, czyli krytyczną ranę na sobie. E, I trzyma w ręce kałasza. Trzech gangerów e, się wycofało i pojechało w długą. E, dziesięciu goni,
Mhm.
Murzynków?
dziesięciu goni Johna w ogórku, który jedzie z profesorem e, samochodem, który zawinął.
Samochód zasilany na kupę.
Profesorem? Kto to był ten profesor?
Oldman.
No, e, Oldman.
Jeremy.
Mhm.
Okej.
Ten pajac.
No bo Boruwa mu brykę zawinął.
Od razu paprykę zawinął.
Jeszcze, Boruwa jeszcze będzie do ciebie.
Ja mu dupę ratuję.
Dobrze, to może zacznijmy w takim razie od Kanubana.
Tam jeszcze w rowie się zbieru paru typa, tak?
Tak, no trzech motocyklistów się otrzepuje, próbuje wstać, podnosi motory i tak dalej. Ale oni
Przeładowanie, przycelowanie, strzał w kolejny bak. Tak, żeby obszarem rażenia walnęło tych trzech przynajmniej, nie?
z tym, że nie jesteś w stanie ich trzech załatwić. Sytuacja wyglądała tak, że po prostu jak ty strzeliłeś w tego pierwszego wtedy i ogień zniszczył trzy motory, to tamci się rozjechali tak, lewo, prawo, lewo, prawo i po prostu pospadali z motorów gdzieś w rowach.
No. Dobra, to walę tam, gdzie jest dwóch. Prosta sprawa.
No dobra, dobra. To będzie test dla ciebie... Już sprawdzę. No to będzie dla ciebie trudne.
Oki.
Czyli e, masz dwa K dwadzieścia, tak?
Dwa K dwadzieścia.
No dobra, niech będzie. Tak, dobra. Udało ci się, trafiasz. No i oczywiście motor staje. Czekaj, sprawdzę tylko.
Motor wstaje.
Aha, ha, ha, trzy. Motor staje w płomieniach, bak eksploduje, opary niszczą wszystko dookoła, facet płonie i ucieka po drodze krzycząc.
Żywa pochodnia!
Przytula się do tego drugiego, który stał obok niego i razem płoną.
Lepiej niż szklana pułapka normalnie.
Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina.
Ten, który jeszcze przeżył, się kapnął, co się dzieje. Szybko się rozgląda, siada na motor i zaczyna spierdzielać.
Zdążę jeszcze go strzelić gdzieś po pleckach? Posmyrnąć go?
Mm, spróbuj, ale to będzie w tym momencie już nie trudny, ale e, bardzo trudny. Halo?
Kuń się obalo. Poliwus pajacu.
No ja mówię, że ja go strzelam po pleckach.
A ja mówię, że to będzie bardzo trudny.
A są utrudnienia od ruchu, czy nie? Mam jakieś?
No ty nie masz sztuczki.
To już po wszystkich modyfikatorach to jest bardzo trudne.
Aha, to takie. A mam jakiś czas, żeby go przycelować sobie tak wiesz dłużej, czy nie?
No, w sumie musisz przeładować, zostają ci dwa segmenty.
On... Niby ma mierzenie, nie? Za trzy... Niby ma...
Tylko że weź pod uwagę, że jeżeli będziesz celował dłużej, to on ci może uciec z zasięgu.
Dobra, to tam walę go.
Ale... Ale jest niby opcja Rudy. Hmm. Nie, to nie.
No to powiedz Boruwa jak, to może będzie lepiej.
No bo jest taka zasada... Yy,
Celowanie do uciekającego przeciwnika, znam tą zasadę.
no właśnie.
Nie aplikuje się w tej sytuacji.
Aha.
Bo on nie ucieka między osłonami, tylko on e, po prostej, w dodatku nie pieszo, tylko na motorze, spierdziela.
Właśnie chciałem, chciałem się zapytać, czy to będzie działało. No dobra, okej.
Nie no, to po prostu w niego normalnie walę, nie? Jedno przycelowanie i strzał.
Okej, no to dwa ka dwadzieścia. Wow, pięknie. Pięknie, pięknie. Dziewiąteczka wpadła. Musiałeś mieć co najmniej dziesięć, więc uhu, dobra. E, strzelasz go w plecy. Obrywa ciężką ranę, rzut na opanowanie, czy udało mu się e, nad maszyną zapanować? Tak, udało mu się.
Okay.
Ale farciarz.
Kijowy jest Poliwus.
Zdążę jeszcze raz go strzelić?
Nie, niestety.
No jak? To niemożliwe, żeby Springfield miał taki mały zasięg, no.
Ale zobaczymy, czy przejedzie przez linię ostrzału Jamesa. No bo przecież kaznodzieja schował się z łachem za śmietnikiem w miejscowości, a przecież przez miejscowość musi ten motocyklista przejechać, by uciec do bazy gangerów. Z tym, że to dla niego będzie test, no z utrudnieniami za ruch.
I za to, że jest ranny.
No to będzie cholernie trudny. Trzy strzały pojedyncze, zobaczymy, czy wyjdzie.
To chyba pograne.
Trzeba było serię dać. Kurde, cały magazynek i zrobić z niego ser szwajcarski taki.
Nie, zaciął. Więc, no James
Nie, tak.
Ale na dziewiątkę jeszcze strzelił, wystrzelił chyba jeden nabój, czy nie?
zaciął sobie kałacha. Nie, nie, bo on ma zręczność piętnaście, to był cholernie trudny dla niego.
Aha, takie gówno.
Musiał być poniżej czterech. Chociaż sprawdźmy, na ile ma karabiny.
Na dwa będzie miał.
Na trzy. Pff.
No.
Gówno. Gówno zrobi. Więc przykro mi bardzo, ale nie, nie udało się.
Pierdzielił.
Oddał trzy strzały, zaciął broń. No dobrze. John.
John.
No jedziesz samochodem.
Oldman, pytanie. Umiesz prowadzić?
No Oldman generalnie zaczyna, zupełnie cię ignoruje, tak on jest w swoim świecie w tej chwili, przytulony do tego silnika, jakby tulił swoje najukochańsze dziecko, syna marnotrawnego, który powrócił z dalekiej podróży.
Zostaw ten silnik! To jest tylko silnik, a ty się drzesz. Jakby ci matkę gwałcili.
Ty robisz, ty robisz wszystko, żeby mi przykrzyć życie, Rudy.
KanuBan, ciebie tam nie ma.
Dobra, to wyciągam moją dwudziestkę ósemkę. Wystawiam przez okno.
Mhm.
I walę na oślep tył. Znaczy nie, tak, tak na oślep, ale żeby nie trafił w samochód. Ogarniasz, nie?
Okej, dobra, ale słuchaj, to musisz mi zdać w takim razie na farcie.
Nie, dlaczego?
Bo ja nie wierzę, że ty jesteś w stanie strzelając za siebie w cokolwiek trafić.
Ej, człowieku, ich tam jedzie dziesięciu, oni nie jadą gęsiego.
No przepraszam.
To jest wąska droga.
No nie, nie jadą, ale słuchaj, on chwyta broń w niezręczny sposób i strzela za siebie z samochodu, gdzie nie widzi, co jest za nim, tak?
Przepraszam, widzę w lusterku, widzę w lusterku.
No.
A?
I jednocześnie kierując samochodem próbuje strzelać.
No, no dobra, ale mogę to zrobić jako ogień zaporowy, nie? A?
Z trzydziestki ósemki ogień zaporowy?
No pojedynczy strzał, wiesz.
Nie, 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 nie ma mowy. Słuchaj, albo mi to zdajesz na farcie.
No to chociaż przypadkowe, chociaż przypadkowe trafienia, przepraszam. No, proszę. Bo ja na farcie nie zdam.
No jak wrzucisz jedynkę, to zdajesz, bo ci się podniesie poziom trudności.
Dobra, chyba nie. Dobra, uwaga, rzucam. Znaczy się, wiesz, u mnie, nie? Mogę rzucić u siebie, nie?
No.
Uwaga! Fuck, suwak, dwadzieścia rzuciłem jeszcze.
O, dwadzieścia, ale dwadzieścia to był który rzut? Pierwszy, drugi czy trzeci?
Co?
Który w kolejności? Od lewej do prawej.
No drugi.
A pierwszy jaki był?
Kurde, już wziąłem kostki. Nie wiem, ale powyżej dziesięć wszystko było.
No i ta dwudziestka. Słuchaj, dwudziestka na trzydziestej ósemce to jest zacięcie. Rzuć na zacięcie w takim razie.
Uwaga, proszę, niech mi nie wybuchnie.
czternaście! Nie!
E, no więc trzydziestkę ósemkę możesz schować sobie do schowka w samochodzie i jak walka się skończy, to będziesz mógł ją na spokojnie rozmontować na części i naprawić.
Ale słuchaj, ja jestem D J, ja potrafię prowadzić normalnie stopami, no.
Tak, tak, ale broń jest wykluczona z walki już całkowicie, dopóki nie będziesz mógł na spokojnie jej rozmontować i zmontować z powrotem, żeby ją...
Głupi jesteś, głupi jesteś.
On ma jeszcze Springfielda.
Nie, nie, nie lubię cię. Dobra, no to <laughs> właśnie, no to kij z tym. Wyciągam Springfielda. <laughs> Mam jeden strzał, przeładowanie, strzał, przeładowanie.
Dobra, słuchajcie, wyciągnąć rękę z trzydziestką ósemką przez szybę i pędząc samochodem strzelać za siebie, to ja jeszcze rozumiem. Ale przez niewygodne okienko w samochodzie, szybę, wy-, wyjąć broń, która jest strzelbą, celować za siebie i strzelać.
Ale on ma, ale jazda, on nie ma utrudnień podczas prowadzenia. Nie strzelbą, tylko karabinem, bardzo cię przepraszam.
Ej, słuchajcie, takie rzeczy się nie dzieją. Po prostu nie ma możliwości, żeby się to udało.
Ale jestem <laughs> jak Chuck Norris normalnie. Ja potrafię kopnąć cyka między oczy, no.
Ja ci mam powiedzieć, jaki to jest poziom trudności?
Po, fart.
Bóg.
To jest poziom trudności, który się nazywa nie ma chuja we wsi.
Aha, aha.
<laughs> Trafne.
No dobra. Fuck. No dobra. No to nie, to inaczej. To daj jeszcze gaz do dechy. Daję tak, wiesz, żeby jeszcze szybciej jechać jeszcze dalej.
Tylko weź, co, najpierw weź kupę szczal, szczel, żeby ci, wiesz, nie,
No to jedziesz.
Czekaj. A mniej więcej mogę, się, mogę sprawdzić mniej, mniej więcej na ile mi starcza tej benzyny, paliwa czy tego gówna, co tam jest?
nie brakło przypadkiem.
<laughs> W jaki sposób chciałbyś to sprawdzić?
No nie wiem, no może jest licznik, który to pokazuje.
Nie widzisz żadnego, niczego takiego. Jest, so, jest sobie w miejscu, w którym normalnie w tym modelu samochodu jest licznik stanu baków, cały czas się świeci rezerwa.
Old man! Fuck. Old man! Old man, ogarnij się! I celuję w nim tą...
Nogawki w dół.
<laughs> Celuję w niego tą zaciętą trzydziestką ósemką. Żeby się, wiesz, żeby zastraszyć.
Okej, dobra. To w takim razie rzuć sobie na zastraszanie. Test będzie problematyczny, bo gościu generalnie nie odpowiada.
Uwaga. cztery szesnaście i dziewiętnaście.
Już sprawdzam. cztery szesnaście ile?
cztery szesnaście i dziewiętnaście.
A masz zastraszanie wykupione?
Nie wiem, ja nie widzę Maptola przecież.
Zastraszania nie ma.
Nie masz wykupione, więc test rośnie poziom w górę, nie zdałeś.
Ła, się nie gadam z tobą. Fa no dobra, jadę dalej, kij z tym. Nim się może benzyna skończy.
Rzuć go tym pistoletem w głowę.
Nie, bez przesady.
Dobra, jedziesz dalej.
Jadę dalej.
Jedziesz dalej, jedziesz dalej, jedziesz dalej i w lusterku trochę już ujechałeś. Dojechałeś do drogi asfaltowej.
No.
Coś, co wygląda na autostradę międzystanową ciągnącą się z północy na południe.
No.
Skręcasz w lewo, w prawo.
Ale pytanie, oni dalej za mną jadą?
Tak, wciąż za tobą jadą.
Kurde, co oni tam stację benzynową mają?
Ale zbliżają się czy oddalają?
Czekaj. Stop klatka, co widzę na prawo?
E, no to jest droga po pustyni.
Nie widzę żadnych miast, nie?
Na prawo widzisz, na prawo po, widzisz drogę jadącą na południe, na, półno, na lewo widzisz drogę jadącą na północ.
A gdzie jesteśmy?
Na wschodzie.
O swoje.
No, wyjechałeś z Far Hope Oils, tak? Jechałeś przez jakiś czas drogą gruntową. Oni... E,
Kurde, ja nie wiem, gdzie to jest. Mam, kurde, przed sobą mapę i gdzie, gdzie jesteśmy?
e, e, no to jest gdzieś w pobliżu Nowego Jorku. Między Nowym Jorkiem a Appalachami.
No to żeś mi dał, kurde. Kurde, bo nie chcę jechać nad morze. Ani nie chcę się... I jadę w stronę Detroit, czyli na zachód. Gdzie ja mam możliwość...
Dobra, stop proszę, Boruwa. Odzywam się do krótkofalówki mojej kochanej.
Znowu.
Co się z tobą dzieje, Boruwa? To znaczy, sorry, co się z tobą dzieje, John?
No i... Nie jadę do Detroit, no co?
Ty ty chyba oszalałeś! Wracaj tu natychmiast.
No nie, w końcu im się benzyna skończy.
Ja tu mam batalię.
W końcu im się benzyna skończy.
Poleciało za tobą około dziesięciu typa uzbrojonych po zęby.
No i co, w końcu im się benzyna skończy. <laughs>
A tobie? To ten twój ogór więcej żre niż ich motory.
No ale z tego co usłyszałem od Ulmana, to wystarczy, że tam nasram i jadę dalej.
What the... U mnie taki what the fuck na twarzy się pojawia. Co ty pieprzysz? Widziałeś kiedyś samochód na gówno?
No właśnie nim jadę. Gubię, ale samochód. Dosłownie. Dobra, je jedziemy w stronę Detroit.
Nie, ja tam tak, ja, ja do krótkofalówki tak się śmieję, że po prostu borówie pękają bębenki.
Detroit jest na północ od miejsca, w którym jesteś.
Niech,
No to jadę na północ.
niech borówa sobie lepiej rzuci na odporność na ból, bo ja się tak głośno śmieję.
Skręcasz, skręcasz w lewo.
No, możliwe.
Jedziesz kilka kilometrów, mijasz po drodze jakiegoś rozwalonego na kawałki kombi.
No, to jest ich kombi.
No tak nie wiesz.
Fuck.
Wstawź tam chociaż chłodnicę tą.
Najprawdopodobniej. <laughs> Tak, zacznę może składać mój samochód, co?
E, więc jedziesz ich po jakimś czasie, minęło tam godzina jazdy, dostrzegasz, że motory za twoimi plecami zaczynają się powoli wykruszać.
<laughs>
Widzisz, że dwa czy trzy zawróciły, po chwili zawróciła większość, po chwili nie widzisz już żadnego motora.
Hamuję, daję po kockach. I w ogóle.
A po, y, KanuBan, z twojej perspektywy wygląda to tak, że cały czas trwasz bez ruchu, jak wyszkolony snajper na dachu.
No przecież nie, nim jestem przecież, strzelec wyborowy.
Sniper Elite.
Tyle, że ze Springfieldem, a nie beretką kochaną.
Chmura...
Kiedyś ją będę musiał dostać.
Chmura kurzu... Chmura kurzu, która oznaczała samochód twojego niedawno poznanego towarzysza Johna, zniknęła na horyzoncie
<laughs>
i trwasz wciąż w ruchu.
Nie no, wiesz, od czasu do czasu próbuję szturchnąć, wiesz, jeszcze wydrzeć się tam do strony, czy nic nie widzą, że już nikogo w mieście nie ma i w ogóle, żeby przeszuk-, żeby wiesz, poinformować, że już miasto czyste jest praktycznie, nie? I chciałbym rzucić sobie jeszcze na wypatrywanie, czy czegoś nie widzę.
Okej. Rzuć proszę.
trzy ka dwadzieścia?
Aha.
piętnaście, jedenaście, pięć.
Kurde, ja chyba sobie pojadę do Detroit.
Ile masz do wypatrywania?
dwa albo jeden, coś w tym guście.
Już sprawdzam.
Wypatrywanie dwa.
No okej. Po jakimś, po jakiejś godzinie widzisz na horyzoncie pojawiającą się ponownie chmurę kurzu.
Od razu luneta w tamtą stronę i przycelowanie, tak wiesz, perfidnie, tak w bezruchu zamieram. E, jakiś kamuflaż muszę rzucać, żeby mnie nie widzieli, jak będą wracać przez miasto.
Te tylko się tam nie zaduś.
Na razie widzisz jedynie, jedynie e, wzbity kurz i czarne kropki, e, które ten kurz wywołują.
Ale już się na tym skupiam, już wiesz, mózg przestaje powoli pracować. To znaczy, wiesz.
Myśleć.
<laughs>
Nie, nie widzisz, co się stało z Johnem.
Dobra. Serce zwalnia, oddech, wiesz, próbuję uspokoić oddech i w ogóle, żeby mieć idealny strzał, jak będę miał kogoś w zasięgu.
Odbyt. Tylko sobie nie pierdnij, bo ci się zatrześnie lufa.
<laughs> To lepiej ty sobie do baku tam nasraj.
Dobra. Dobra, to już moja sprawa.
Dobra. Lecimy dalej, do co by nie było widać.
Dobra, która jest godzina, tak się zapytam.
W tej chwili?
Tak.
No, pościg rozpoczął się rano, teraz zbliża się powoli południe.
Dobra, spoko. Tak się zapytam, jak daleko stąd jest Detroit?
A to luźno.
Ile godzin mniej więcej? Cały dzień, nie?
Ciężko ci w tej chwili określić, bo tak naprawdę nie, nie zdajesz sobie sprawy z tego, gdzie dokładnie jesteś. Sto, sto, stoisz na drodze tak naprawdę w bezruchu i obserwujesz, czy gangerzy nie wracają, ale póki co nie widzisz, żeby wracali.
Dobra, zanim oni jeszcze dojadą, jak, jak dopiero widzę tumany kurzu, to się pytam, Boruwa, czy John mnie słyszy?
Chcę, czekaj, czekaj, chcę rzucić na wypatrywanie.
John, odbiór.
Boruwa, borywa, ta krótkofalówka odbiór, tak?
Krótka falówka, odbiór, dokładnie.
No czego chcesz, maruda?
Myślałem już, że nie żyjesz, bo widzę tam jakieś czarne kropki. Co się z tobą dzieje?
Aktualnie? Nie wiem, pewnie im się benzyna <laughs> zaczęła kończyć i wracają.
To ty też wracaj, pomożesz mi, weźmiemy ich na dwa baty.
Głupi jesteś? Szkoda takiego autka, ja jadę.
Wracaj! Proszę, ty masz naszą chłodnicę, ja cię dogonię z młotkiem i ci wbiję go w tyłek, żebyś już nie mógł tankować swojego samochodu.
Jadę po chu... <laughs> Pytanie, to was kombiak leżał tam na drodze gdzieś?
No tak, w stronę jakbyś jechał, yy, tak w stronę Nowego Jorku mniej więcej.
Detroit, tak. Znaczy się, no widzia widziałem jakiegoś kombiaka, trochę zerdzewiały, ale jest. Więc wiesz.
To na pewno on! Błagam, powiedz, że włożyłeś do niego chłodnicę.
No to... Znaczy się to by nic nie dało, bo tak się tak tam silnika nie ma.
Silnik mam, człowieku, na plecach.
Znaczy się, hmm, jakby ci to powiedzieć? Yy, hmm, minąłem go, jak każdy inny złom, nie? Po drodze. A poza tym miałem tych gangerów na plecach. Co tam rzuciłeś, Rudy? Słyszałem.
<laughs> Bawię się kostkami. Grajcie dalej.
Tak, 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 tak. Co tam rzuciłeś?
Nie, Rudy rzuca na maptulu, więc luźno.
No dobra, ja chcę zdać na wypatrywanie, czy widzę cokolwiek. Jakąś stację, kupę.
Nie, mówię tak, chciałbym bardzo przekonać, przekonywującym głosem do Borówy, do Johna mówię, żeby wracał. Że poproszę, proszę go po prostu, żeby wrócił.
Pogięło cię? Taki, takie autko pójdzie za... Kurde. O. Jeszcze z tym Oldmanem, który przy tym by pogrzebał jeszcze bardziej, nie? Hopie.
Ziomuś, wracaj, ja potrzebuję chłodnicy, ziomuś.
Coś napisał.
E, to może w takim razie rzuć sobie e, KanuBan na przekonywanie. Przekonywanie wykupione, już sprawdzę.
Dobra.
Przekonywanie chyba nie. Mam niezłomność, ale to nie jest do tego i mam morale.
Dobra, niech będzie. Wracam. Bym sobie pojechał do Detroita, ale masz mieć. Masz znać uczciwego człowieka. Normalnie.
Znam tak uczciwego, że ty go nawet też nie znasz. No w sumie go znasz, rozmawiasz z nim.
Ro, ro, rozpędzam się ręczny, wiesz, sto osiemdziesiąt i brrr.
Tylko nasraj przed drogą.
Próbuję obrócić ogóra, ja pierdzielę, nie, ja nie ogarniam tego.
No, jestem...
Słuchaj, naprawdę chcesz to zrobić?
Jestem z Detroit. Nie, bo wiem, że tego nie zrobię. Normalnie, spokojnie, w kulturalny sposób wykręcam.
Jak to zrobisz, to by się ten samochód rozleciał.
Ja proszę bardzo trudny test prowadzenia pojazdów.
No nie, no!
On żartował, mówi, że normalnie nawraca. Co ty, Rudy?
No i dobrze. E, w tym czasie co się dzieje?
Rudy to chyba już lepiej niż małpa z kałachem, nie?
Co się dzieje w tym czasie w Fairhope Oils? Otóż gangerzy przyjechali, dostrzegasz dziewięć motorów.
Uuu.
E, dostrzegasz dziewięć motorów, gangerzy podjeżdżają e, i nie, nie przejeżdżają przez Fairhope Oils, żeby jechać dalej w, sw- w stronę swoich, e, swojej bazy, swojego magazynu, lecz z rykiem silników objeżdżają dookoła stację benzynową i zatrzymują je na placu przed nią.
Nie, nie, nie! To, to ja mówiłem, że jak będę miał ich na horyzoncie, to od razu oddaję perfekcyjny strzał w bak kolesia pierwszego.
Fuck.
Okej, dobra. To w takim razie spróbuj w takim razie, no dwa ka dwadzieścia, no bo przeładowanie, przymierzenie strzał.
No nie mogę mieć już przeładowane, jak byłem, czekałem jako snajper na człowieku.
Nie deklarowałeś.
Nie deklar.
Ale nie było walki, więc to się wszystko robi z automatu, no Rudy.
Ale...
Hmm, dobra, niech ci będzie.
Dobra, podwójne przycelowanie i strzał.
No to trzy ka dwadzieścia poproszę.
<laughs>
cztery, siedemnaście, cztery.
O, panie! Uhu, piknie! On jest w stanie, słuchajcie, na swoich umiejętnościach zjeść nawet, zejść nawet na ujemne z tymi wynikami.
<laughs>
Więc e, tak. <laughs> Strzelasz w bak, zaraz zobaczę, co się stało.
Kabum.
Fire show.
Jeden, jeden motor stanął w płomieniach.
Mm.
Akurat tak ci strzał zszedł, że jakiś peryferyjny, peryferyjny motor e, eksplodował.
No rozumiem, wiatr był, a nie mój strzał. Co, co ty mówisz na moje strzały? Moje strzały są perfekcyjne.
Natomiast, natomiast pozostałe jedą, czyli osiem pozostałych motorów dojeżdża do, do e, mieściny.
No to przeładowanie szybkie i kolejny strzał.
Strzelaj! Przymierzenie strzału.
No, przymierzenie strzału.
Hmm. Czy zdążysz? Oni są dość daleko. No dobra, zdążysz jeszcze jeden strzał, ale wtedy oni już wjadą do e, miejscowości i już będzie koniec.
Ale nie zastrzelą mnie. Ja chcę żyć.
Ja wracam, pamiętaj, Rudy, że ja wracam.
Było się nie zaczepiać w przerażająco większe siły wroga.
Nie.
A teraz mi mówisz, że o co żyć?
To pamiętaj, pamiętaj, Rudy, że ja zawróciłem w kulturalny sposób. Wrzuciłem wsteczny.
Oczywiście, tak.
I jadę spokojnie, nie no, gaz do dechy i wracam spokojnie, tam, znaczy się wiesz, no, jak to robią w Detroit.
<laughs> Gaz do dechy i wracam spokojnie.
No, jak to robią w Detroit, nie?
No dobra, to tam wiesz. To, to był taki, wiesz, strzał ostrzegawczy, żeby się lepiej nie zbliżali.
Ale ja ja były.
Może tak być?
No dajesz te, dajesz te dwa ka dwadzieścia. Gdzie jest moje dwa ka dwadzieścia?
A tutaj.
No strzelaj.
O Boże.
Nie no, Springfield ci się zacina. Rzuć jeszcze jeden ka dwadzieścia na to, jak poważnie ci się zacina.
Pajacu!
Jeszcze wybuchnie. <laughs>
Nie no, jest uszkodzony, wykluczony do końca, do końca, że tak powiem, walki. Możesz się pożegnać ze Springfieldem.
Nie, mój kochaniutki!
Masz jeszcze trzydziestką ósemkę.
Okej, dobra.
Tak wiem.
Mm.
Spokojnie.
Stop, Rudy, ja daję po klockach, czekaj i czyszczę moją trzydziestkę ósemkę, dobrze mi się przypomniało.
To ci zajmie co najmniej z pół godziny.
No dobra, kij z tym. Albo nie, dobra, nie, ja jadę, jadę, dobra, jadę, jadę.
Nie! Ja drę się, drę się do tego, do krótkofalówki, dawaj tu na speedzie, gnoju! Springfield mi się zaciął, mój maleńki kochani! Mój kochaniutki, wracaj!
Dobra, jadę z powrotem. Jadę z powrotem. Kurde, mam taką ochotę mu zrobić na złość stolet i zacząć czyścić sobie tego Springfielda i zajarać jeszcze cygaretę. Ojo. Nie, jadę, jadę.
Dobra, nie no, tak wiesz. Ale już wyciągam sobie ten...
Nie? Tak, tak.
Springfield przerzuciłem kawałek dalej, wyciągłem trzydziestkę ósemkę i tyle.
Jaki Rambo.
I wiesz, jeszcze tak kosę jakby e, obok, tak zaraz pod ręką, jakbym musiał w ostateczności rzucić komuś w czaszkę.
<laughs> Okej, dobra, ale na początek poproszę rzut na ukrywanie się.
<laughs> Czy...
To będzie kamuflaż, tak? Czy co?
Nie, ukrywanie się.
Aha, okej. Jaki? trzy ka dwadzieścia?
No. Czy oni cię nie zauważą?
No zdaj to pro...
jeden dwadzieścia jeden.
No, zdał.
No, teoretycznie zdał.
Znaczy się, bo jedynka zmniejsza, dwudziestka zwiększa, ale na jedynce zdaje.
Mhm. No.
No.
No. No. No to się schował. Skuwany jeden. Co się dzieje, bo ja jestem już ciekawy, no tu taka cisza.
Bóg.
Więc nie dostrzegają cię.
No. Ach, pajace.
E, zajeżdżają, tak jak opowiedziałem wcześniej, na plac przed, e,
Stacje.
przed stację. Wsiadają do motorów, z motorów i ludzie w tym momencie wszyscy pochowali się w swoich mieszkaniach. Widzisz, że ludzie, którzy pracowali na, e, na polu, kiedy ta cała heca się zaczęła, oni po prostu wszyscy wrócili do siebie i się pozamykali.
Co za głupie łajzy. Myślę sobie.
Jeffrey siedzi u siebie w, na stacji, bo no, to jest jego miejsce pracy, nie może specjalnie go opuścić, tak? W tym momencie oni stają przed tymi wszystkimi zabudowaniami. Jeden gościu wychodzi naprzód i zaczyna drzeć ryja. I wrzeszczy tak.